Potrafię dać do pieca.
Łatwo ich włączyć.
R M F Max.
Hity na maksa.
Śląsk osiemdziesiąt osiem i jeden F M.
Pogodnej aury życzy sponsor prognozy, właściciel wyspy Sozo, ośrodka leczenia uzależnień, wyspa sozo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest producent klimatyzatorów marki Hisense.
Warunki biometeo są przeciętne, trzeba raczej pić kawę, żeby nie przysnąć, bo ciśnienie nie jest najlepsze, ale ogólnie pogoda będzie dobra. Wartości podobne do wczorajszych, około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni. Całkiem nieźle, coraz bardziej wakacyjnie to wszystko wygląda. No ale jak wakacje, to możliwa jest też burza. Dziś jest takie zagrożenie, że przyjdzie do nas nad Śląskie, no ale wczoraj czy przedwczoraj też było takie zagrożenie i nie przyszła. Oby tak było też dziś.
Pogodnej aury życzy sponsor prognozy, właściciel wyspy Sozo, ośrodka leczenia uzależnień, wyspa sozo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody był producent klimatyzatorów marki Hisense.
R M F Max.
R M F Max Śląsk.